Napoleon Bonaparte i jego miasto. Urodził się w Ajaccio, czyli Ajaccio, w mieście na zachodnim krańcu Korsyki. I właśnie jesteśmy sobie w tym miasteczku, właściwie jednym z największych miast na Korsyce, jakie do tej pory widzieliśmy, mieszkalnym. A ja się wdrapuję na jego pomnik, gdzie można sobie wejść, usiąść. A on sobie tam stoi. O! Można też się nie wdrapywać po tych schodach, ale po tej ścieżce bardziej spokojnej. Jak ktoś ma lęk wysokości. Jak nasza Karo. Można podziwiać sobie ten pomnik, jadąc ulicą główną albo grając w piłę. No i Napoleon wydaje się z tej perspektywy całkiem wysoki. Chwila kontemplacji. Dogadacie się tutaj po angielsku, włosku, no i oczywiście po francusku. Mam nadzieję w większości przypadków, ale na razie spotkaliśmy samych miłych Francuzów i wszyscy mówili, 50% z nich mówiło ładnie po angielsku. Dom Napoleona Bonaparte to jest kolejny punkt, który warto chociaż zobaczyć. Może warto wejść, są godziny otwarcia. Myśmy akurat na nie trafili, więc idziemy na obiad. Szykuje się tak serowy wieczór.
A my tam idziemy. My właśnie sobie jedziemy na Capo Rosso i dzisiaj była misja mycia włosów i zrobiłyśmy to wysuszenia ich suszarką.
Oczywiście, że wysuszenia ich w łazience w centrum handlowym dla inwalidów.
Szybko, sprawnie i na temat.
No jeszcze byłam dla matki z dzieckiem.
<laughs> Karolina, co robiłaś?
To było gniazdko.
Cuda na sobie.
Nie mam mieszanka, która się mną zawsze zajmuje. Robi mi kanapeczki.
Boże, jak takie
Coś dziwnego.
To jest czegoś smak.
No.
Takiego czegoś, co jest
Ja jestem.
To jest inna bagietka trochę niż tamta poprzednia.
To znaczy?
Większa.
Może leżała gdzieś tam.
Który był ostrzejszy? Justyna?
Ten jest ostry?